Witam Cię bardzo serdecznie. Z tej strony Piotr Kępisty ze zrozum VAT kropka p l. Jestem doradcą podatkowym, prawnikiem i specjalizuję się w podatku V A T. I w tym dzisiejszym filmiku chciałbym odpowiedzieć Tobie na pytanie, o co chodzi w transakcjach łańcuchowych. Jeżeli interesuje Cię ten temat, no to chodź ze mną do prezentacji. No i witam Cię w prezentacji. Jak widzisz, postaramy się odpowiedzieć na pytanie, o co chodzi w transakcjach łańcuchowych. No i jeżeli spojrzysz do ustawy o V A T, to tam nie znajdziesz żadnej definicji transakcji łańcuchowych. W słowniczku do ustawy nie ma zawartej, zawartego takiego przepisu, który by nam wskazywał, czym ta transakcja łańcuchowa jest. Natomiast w takim powszechnym, potocznym obrocie, jeżeli chodzi o, o rozliczanie podatku V A T, no to to pojęcie funkcjonuje. I generalnie rozumiemy przez taki typ transakcji sytuację, w której uczestniczą co najmniej trzy podmioty, więcej niż dwa podmioty. I w ramach takiej transakcji towary są transportowane bezpośrednio od pierwszego do ostatniego w kolejności podmiotu. I przykład takiej transakcji łańcuchowej masz tutaj widoczny na slajdzie, czyli uczestniczą w niej trzy podmioty, masz podmiot A, B i C, ale co jest charakterystyczne dla transakcji łańcuchowej, to to, że występuje jeden transport. Czyli tutaj można by powiedzieć, że podmiot B chce sprzedać, sprzedaje towar na rzecz podmiotu C, czyli na rzecz swojego klienta, ale nie dostarcza bezpośrednio na przykład ze swojego magazynu tego towaru do klienta C, tylko kupuje ten towar od podmiotu A i ten towar jest transportowany bezpośrednio od pierwszego podmiotu w łańcuchu do ostatniego. Tutaj zwróć uwagę, że te transakcje łańcuchowe występują, gdy ta transakcja odbywa się co najmniej pomiędzy trzema podmiotami, ale nie ma maksymalnej ilości podmiotów. I zobacz sobie na drugi tutaj slajd. Tutaj na tym drugim slajdzie zobaczysz, że mamy przykład łańcucha, w którym występuje pięć podmiotów. Mamy A, B, C, D i E i transport jest realizowany bezpośrednio od pierwszego do ostatniego podmiotu, czyli od A do E. I to jest też transakcja łańcuchowa, czyli tutaj nie ma maksymalnej liczby podmiotów, jakie mogą w transakcjach łańcuchowych uczestniczyć. Oczywiście najczęściej spotkasz się z łańcuchami trzypodmiotowymi, bo najczęściej jest tak, że pojawia się jakiś pośrednik, który kupuje towar w jednym miejscu i sprzedaje go bezpośrednio do jakiegoś innego kontrahenta, ale nierzadko też są cztery czy pięciopodmiotowe łańcuchy. No i teraz o co chodzi w takiej transakcji łańcuchowej? Otóż o to, że Zauważ, i w tej transakcji trójstronnej, i w tej transakcji pięciostronnej mamy do czynienia do, um, z kilkoma dostawami, tak? W tej transakcji trójstronnej mamy dwie dostawy, jest pierwsza dostawa pomiędzy A i B i druga dostawa pomiędzy B i C. W tej transakcji łańcuchowej pięciopodmiotowej widzisz, że mamy cztery dostawy, tak? Pomiędzy A i B, B i C, C i D i, oraz D i E. I tutaj to, co jest istotne, to po pierwsze, jeżeli masz transakcję łańcuchową, to że każdy z podmiotów uczestniczących w łańcuchu, który jest dostawcą, musi ustalić, w jaki sposób prawidłowo opodatkować swoją dostawę. I w przypadku transakcji łańcuchowych, które odbywają się, w ramach których realizowany jest transport z jednego państwa do drugiego, tutaj pojawia się pytanie, po pierwsze, w którym państwie podlegają opodatkowaniu te dostawy, czy to nie jest na przykład ta dostawa, którą realizujemy, czy nie jest W D T, czy też eksportem towarów, no i gdzie podlegają opodatkowaniu te dostawy, które tym W D T albo eksportem nie są, no i w konsekwencji dalej analizujemy, jaka stawka V A T właściwa dla tych dostaw jest. I tutaj właśnie transakcje łańcuchowe wiążą się z największymi wyzwaniami, jeżeli są um, realizowane w taki sposób, że towary są wywożone na przykład z Polski do Niemiec, czy z Polski poza Unię Europejską, na przykład do Stanów Zjednoczonych. Bo jeżeli byśmy wzięli pod uwagę transakcję łańcuchową, która odbywa się w całości w Polsce, to tutaj większych problemów zasadniczo nie ma. Dlatego, że co tutaj się dzieje? Te obie dostawy, tak? Tutaj masz przykład właśnie takiej transakcji, która realizowana jest w całości w Polsce. Podmiot A wystawi fakturę z, ze stawką dwadzieścia trzy procent, podmiot B odliczy V A T z tej faktury, wystawi swoją fakturę sprzedażową dla podmiotu C, no i podmiot C odliczy V A T z tej faktury. Tutaj jest o tyle łatwo, że zarówno pierwsza, jak i druga dostawa podlegają opodatkowaniu V A T w Polsce. No jeżeli jest to, i tutaj skoro jest to ten sam towar sprzedawany, no to będzie ta sama stawka V A T. No tutaj oczywiście zakładamy, że właśnie właściwa jest stawka dwadzieścia trzy procent, no i też zakładamy, że podmiot B i C mają pełne prawo do odliczenia. Natomiast schody i trudności pojawiają się w przypadku tych transakcji łańcuchowych, w których właśnie odbywa się transport z Polski do innego państwa unijnego albo z Polski poza Unię Europejską. I to, co jest ważne do zapamiętania, to w przypadku transakcji łańcuchowych tego typu, tak, gdzie występuje ten wywóz, tutaj masz przykład właśnie takiej transakcji łańcuchowej, w ramach towary są transporto-, w ramach której towary są transportowane z Polski do Niemiec e, i występują w niej cztery podmioty. I zauważ, to o, tutaj mamy przykładowe rozliczenie tych dostaw przez uczestników um, transakcji łańcuchowej. Pierwszy podmiot A rozpoznał dostawę krajową w Polsce, a podmiot B i C rozpoznali W D T z Polski do Niemiec. I to jest nieprawidłowe podejście.
Jeżeli mamy jeden transport w ramach transakcji łańcuchowej, tak jak w tym przypadku, to ten jeden transport możemy przypisać tylko do jednej z dostaw w łańcuchu. Czyli nieprawidłowe będzie podejście, w ramach którego dwa podmioty w łańcuchu by rozpoznawały wewnątrzwspólnotową dostawę towarów. Tutaj tylko jeden podmiot może rozpoznać W D T dla swojej dostawy. Pozostałe natomiast dostawy będą dostawami podlegającymi V A T albo w państwie, z którego towary są wysyłane, jeżeli poprzedzają wysył-, tą dostawę ruchomą, albo będą opodatkowane w państwie, w którym kończy się wysyłka lub transport, jeżeli te dostawy następują po tej tak zwanej dostawie ruchomej, czyli tej dostawie, której przypisujemy transport. No i tutaj właśnie co musisz zrobić, jeżeli chodzi o transakcje łańcuchowe? Co tutaj musisz ustalić? Tu już zapowiedziałem, że musisz dla każdej z tych dostaw określić kraj opodatkowania. Oczywiście, jeżeli jesteś jednym z podmiotów w łańcuchu, to tak naprawdę no, nie interesuje Cię do końca, jak inne podmioty opodatkują swoją transakcję, tylko Ty interesujesz się tym, co u Ciebie będzie do rozliczenia, tak? Ta Twoja konkretna dostawa. Natomiast tu musisz brać pod uwagę, że w transakcjach łańcuchowych to, co robią kontrahenci w trakcie tej całej transakcji, może mieć wpływ również na Twoje obowiązki, może mieć również wpływ na to, gdzie Ty tę swoją dostawę opodatkujesz. I takim pierwszym krokiem, który um, musimy zrealizować przy rozliczaniu transakcji łańcuchowej, to przypisanie właśnie tego transportu do jednej z tych dostaw. No i tutaj w tym filmiku nie będziemy sobie dzisiaj mówić o tych zasadach um, przypisywania tego transportu, no bo to jest bardzo szeroki temat. W gruncie rzeczy zależy to od tego, kto jest organizatorem transportu, czyli musisz ustalić, czy podmiot A, czy podmiot B, czy podmiot C, czy podmiot D, czy może E. I tutaj później mamy regulacje, które nam wskazują na podstawie tego, kto jest organizatorem transportu, która z tych dostaw jest dostawą ruchomą. Natomiast tutaj moją intencją w tym filmiku jest, żeby pokazać Tobie kilka schematów, jak, jakie mogą te typy transakcji czy rozliczeń u Ciebie wystąpić, jeżeli jesteś uczestnikiem takiego łańcucha. I tu zwróć proszę uwagę, że y, y, tym uczestnikiem y, możesz być w dowol-, dowolnym uczestnikiem w kolejności, tak? Czyli może się zdarzyć, że będziesz podmiotem A, tutaj B, C, D, E i niezależnie od tego, którym z nich jesteś, musisz ustalić, jakie skutki dla Ciebie ta transakcja łańcuchowa wywoła. I zauważ tutaj na potrzeby tego naszego dzisiejszego filmu przyjmijmy, że dostawa podmiotu B to jest dostawa, której przypisujemy transport, tak? Czyli znamy te zasady określania, przypisywania transportu i zakładamy, że ta dostawa podmiotu B do podmiotu C to jest ta tak zwana dostawa ruchoma, a więc dostawa, której przypisaliśmy transport.
To, co jest skutkiem takiego przypisania tego transportu tej drugiej dostawie, to to, że to nam wyznacza kraj opodatkowania dostaw w łańcuchu. Pierwsza dostawa pomiędzy podmiotem A i B to jest dostawa lokalna podlegająca V A T w Polsce, ponieważ poprzedza ona wysyłkę e, lub transport tych towarów, czyli poprzedza tą dostawę ruchomą. Czyli jeżeli będziesz podmiotem A w tej transakcji łańcuchowej, no to tutaj będzie dla Ciebie dostawa lokalna opodatkowana na przykład stawką dwadzieścia trzy procent. I co tutaj się dzieje? Jeżeli jesteś podmiotem A i patrzysz, ok, towar jedzie do Francji, czyli ja em, rozpoznaję W D T. To takie podejście nie będzie prawidłowe, bo do Twojej dostawy nie został przypisany transport, więc tutaj wtedy stosowanie na przykład stawki zero procent wiązałoby się dla Ciebie z ryzykiem podatkowym. Zauważ, że co dalej się dzieje. Dostawa trzecia i czwarta podlegają opodatkowaniu we Francji. Dlaczego? Ponieważ one następują po tej dostawie ruchomej realizowanej pomiędzy B i C. W takim przypadku, jeżeli byś była, był podmiotem C lub D tej transakcji, no to wtedy musisz przeanalizować przepisy francuskie, czy ty jako dostawca tych towarów nie masz obowiązku na przykład rejestracji się do V A T, do V A T-u w tym państwie w celu rozliczenia tych dostaw. Może być tak, że na przykład nabywca rozliczy, ale niekoniecznie, może też na tobie ciążyć ten obowiązek. No i oczywiście mamy też tą drugą dostawę, dostawę ruchomą, która podlega opodatkowaniu w państwie, z którego towary są wysyłane, a więc tutaj w tej naszej sytuacji w Polsce. No i to jest sytuacja, gdy jeżeli jesteś na przykład tym podmiotem B w łańcuchu, no to roz-, możesz rozpoznać W D T oczywiście pod warunkiem spełnienia pozostałych wymogów dla transakcji wewnątrzwspólnotowych, na przykład takich, żeby ten podmiot C był zarejestrowany jako podatnik V A T U E. Ale analizujesz te warunki, czy, czy warunki do rozpoznania, do rozpoznania W D T zostały spełnione, analizujesz, analizujesz dopiero po tym, jak, jak już zidentyfikujesz, która dostawa jest tą tak zwaną dostawą ruchomą. I tutaj przykładowo, tak, jeżeli mamy właśnie ten transport przypisany do dostawy drugiej, no to ta pierwsza dostawa opodatkowana w Polsce, druga ewentualnie W D T właśnie z Polski do Francji. Mamy tą trzecią i czwartą dostawę, które są, do, które są dostawami krajowymi opodatkowanymi we Francji. Natomiast tu teraz skupialiśmy się tylko na tej e, takiej perspektywie nas jako dostawcy, tak? Czyli jesteśmy podmiotem A, B, C lub D i patrzymy tylko jako dostawcy, jak opodatkować te nasze dostawy. Ale tu musisz również pamiętać, że w przypadku transakcji łańcuchowych, które wiążą się na przykład z transportem wewnątrzwspólnotowym, mogą na tobie również ciążyć obowiązki związane z nabyciem w kontekście wewnątrzwspólnotowego nabycia towaru. I tutaj zauważ, w tej naszej sytuacji, czyli um, tym łańcuchu, gdzie druga dostawa była dostawą ruchomą, jeżeli by się zdarzyło, że jesteś podmiotem C to tutaj nie tylko analizujesz opodatkowanie tej dostawy dokonywanej na rzecz podmiotu D, która, która jak już ustaliliśmy, podlega opodatkowaniu we Francji, ale również musisz rozpoznać W N T we Francji. Co to oznacza dla Ciebie? To oznacza dla Ciebie obowiązek rejestracji do V A T w tym państwie, we Francji. Czyli zobacz, jeżeli nie przemyślisz swoich transakcji łańcuchowych, zrealizujesz taką dostawę i dopiero post factum będziesz analizować, jak ją prawidłowo rozliczyć, to może się okazać, że dokonanie takiej transakcji obliguje Cię do znalezienia biura rachunkowego, które będzie obsługiwać Twoje rozliczenia we Francji i obsłuży rejestrację do V A T w tym państwie. Warto wcześniej przeanalizować takie transakcje, żeby na przykład e, zrealizować transakcję łańcuchową w taki sposób, żeby te obowiązki po Twojej stronie nie zaistniały, tak? Więc tutaj jest właśnie duży problem z transakcjami łańcuchowymi. Często się zdarza, że podmioty rozpoznają na przykład W N T w Polsce, a powinno być ono rozpoznane we Francji. Tutaj też na to trzeba uważać, bo mamy takie przepisy o tak zwanym sankcyjnym W N T i wtedy organy podatkowe polskie z uwagi na posłużenie się polskim numerem V A T U E mogą zobligować cię do zapłaty V A T u z tytułu tego W N T, to jest tak zwane właśnie sankcyjne, karne W N T. I tutaj wtedy normalnie taka transakcja nie wiąże się z koniecznością zapłaty żadnego podatku, a może taka konieczność sankcyjna zaistnieć, więc tutaj też w szczególności trzeba na takie sytuacje uważać. No i tu jeszcze może być inny przypadek, tak? Możemy odwrócić tą, tą transakcję, którą realizujemy, bo nie zawsze przecież te transakcje łańcuchowe, które dokonujemy, to są transakcje po naszej stronie sprzedażowe. Równie dobrze możemy dokonywać zakupów od podmiotów zagranicznych i ta transakcja realizowana jest w ramach właśnie łańcucha dostaw. I tutaj właśnie zobacz sobie na przykład, mamy dostawę towarów z Francji do Polski, uczestniczy w niej pięć podmiotów i tutaj już dookreśliliśmy sobie, gdzie mają siedzibę te podmioty, tak? Czyli podmiot A i B to Francuzi, podmiot C to firma z Polski, podmiot D to firma francuska i my jesteśmy ostatecznym, załóżmy, nabywcą, podmiotem E w Polsce. To zauważ, że też tutaj jesteś ostatecznym podmiotem, nabywasz towary, ale też ta transakcja może dla Ciebie wiązać się z określonymi obowiązkami, bo z reguły jest tak, że tutaj masz dostawę mm, krajową podatkowaną w Polsce, więc standardowo dostawca rozlicza podatek od takiej transakcji. Ale tutaj dostawcą jest podatnik zagraniczny, czyli podatnik z Francji. Jeżeli ten podatnik nie jest zarejestrowany do V A T u w Polsce, to Ty jako polski nabywca tych, towa- tych towarów masz obowiązek rozpoznać odwrotne obciążenie na podstawie artykułu siedemnaście ustęp jeden punkt pięć ustawy o V A T. Także zobacz, zauważ, że transakcja łańcuchowa to nie tylko analiza prawidłowości opodatkowania Twoich dostaw, ale również konsekwencje w zakresie nabycia, czy to na przykład konieczności rozpoznania W N T W N T, czy też może nawet rozpoznania odwrotnego obciążenia, które mamy w tym przypadku. Więc jak widzisz, transakcje łańcuchowe to jest no, bardzo skomplikowany temat i tutaj nie sposób te piętnaście minut, które w tej chwili, w tym momencie poświęciliśmy, nie sposób kompleksowo omówić to, to rozwiązanie, które mamy w ustawie o V A T i przepisach unijnych przewidziane. Więc jeżeli ten temat Cię bardziej szczegółowo interesuje, to zapraszam Cię na szkolenie z transakcji łańcuchowych opracowane przeze mnie w taki sposób, aby na przykładzie, tak jak tutaj um, mieliśmy to zrobione, kilka przykładów, przez które przeszliśmy. Oczywiście w trakcie szkolenia szczegółowo różnego typu warianty analizujemy i krok po kroku ustalamy po pierwsze, kto organizuje transport, gdzie podlegają opodatkowaniu poszczególne dostawy. Jeżeli to opodatkowanie podlega, wychodzi nam w Polsce, no to wtedy ustalamy, jak należy taką transakcję wykazać i opodatkować. Sprawdzamy, czy na przykład dany schemat może wiązać się dla Ciebie z obowiązkiem rejestracji do V A T w jakimś innym państwie Unii Europejskiej. Sprawdzamy też na przykładach, jak postąpić w przypadku dostawy eksportowej, dostawy unijnej, czy też takich transakcji łańcuchowych zakupowych, w ramach których dochodzi do importu towarów. Tutaj też muszę Tobie zaznaczyć, że mamy właśnie różny sposób postępowania w odniesieniu do transakcji wewnątrzwspólnotowych i tych transakcji łańcuchowych eksportowych, bo przy eksportowych patrzymy na warunki, na jakich strony realizują dostawy. Często tam patrzymy właśnie na incotermsy, natomiast w transakcjach wewnątrzwspólnotowych to te incotermsy zasadniczo nie mają takiego znaczenia. Patrzymy na to, kto organizuje transport. Jeżeli tutaj pośrednik organizuje, to patrzymy, ten podmiot pośredniczący, to patrzymy na to, jakim numerem V A T U E on się posługuje. Także tutaj też właśnie trzeba wiedzieć, że inne zasady dotyczą tych transakcji wewnątrzwspólnotowych, a inne zasady tych transakcji, tych transakcji eksportowych. I tutaj jeszcze też pamiętaj, że to, co analizowaliśmy tutaj, te przykłady, to były takie przykłady, gdzie no w domyśle mówiliśmy o podatnikach, tak? Natomiast też może się zdarzyć, że na przykład uczestniczysz w łańcuchach, w ramach których ostatecznym nabywcą tych towarów jest konsument, tak? Bo możesz sprzedawać towary konsumentom z różnych państw unijnych i dostarczać je bezpośrednio od Twojego na przykład producenta czy Twojego dostawcy i one są transportowane w ramach takiego łańcucha. I tutaj też trzeba ocenić, czy na przykład w relacji z tym Waszym konsumentem na pewno możecie rozpoznać W S T O, czy nie jest to przypadkiem dostawa krajowa, która wymaga rejestracji do V A T w innym państwie unijnym. Więc tutaj znaków zapytania jest sporo, sporo problemów, sporo wątpliwości, bo też nie wszystkie aspekty związane z rozliczaniem transakcji łańcuchowych wynikają nam z przepisów, ale też musimy się opierać na orzecznictwie. Więc jeżeli tutaj y, potrzebujesz wiedzy w tym zakresie, no to zapraszam Cię właśnie na stronę zrozum vat kropka p l ukośnik szkolenie myślnik transakcje myślnik łańcuchowe. Tam dowiesz się więcej na temat tego mojego autorskiego szkolenia o transakcjach łańcuchowych. Ale mam nadzieję, że nawet jeśli gdzieś tam nie będziesz głębiej wchodzić w ten temat, to przynajmniej ten film, tak, ten film kilkunastominutowy pozwoli Tobie rozeznać się, na czym te transakcje polegały. Jeżeli film Ci się podobał, to będę wdzięczny, jeżeli zalajkujesz go pod spodem, a jeżeli chcesz dostawać informacje o tego typu filmach, no to zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału. Jeżeli chodzi o link do tego szkolenia, to też znajdziesz go w opisie do tego filmu. To już wszystko z mojej strony. Dziękuję Ci, że za obejrzenie tego filmu. No i mam nadzieję, że będziesz śledzić kolejne publikacje na moim, kole- na moim kanale. Wszystkiego dobrego, dziękuję Ci jeszcze raz. Do zobaczenia. Cześć.